Haunted P S one? What? Security booth. Okej. Ciekawe, I guess. Mogę jedynie kliknąć play, ja nie mam nawet myszki. A game. A, A, W S A D? A, pod E wybieram, ale to jest dziwne. Co ludzie mają z tymi latami tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, et cetera? What the hell? O, wygląda na to, że jestem jakimś strażnikiem nocnym w budce. Make sure to talk to the person in the car, they must work here. Check person's license plates on the front of their car. If uh, If the person license plate is on the employee register, then let them in. If they are not on the register, you must tell them to leave. Only open the gate to, ga- to employees. Okay, okay, I get this. O! Pierwsza osóbka. Witam, witam, jak tam noc? Great night we have and good things to come. I think mind letting me in. Eee, pokaż mi swoją plakietkę na samym początku. G jeden dwa sześć dziewięć R, G jeden dwa sześć dziewięć R. Let me check. G jeden dwa sześć jeden R. Eee, kim ty jesteś, człowieku? I po co tutaj przyjeżdżasz i tutaj pracujesz? Stefan Oprisan. Hmm, widać, że tutaj pracujesz, więc raczej cię wpuszczę, I guess. Eee, tak. To otwiera się w ten sposób, okej. Wjeżdżaj, mordo, wjeżdżaj na spokojnie. Skoro tu pracujesz, to masz drogę wolną. Mam nadzieję, że szef mnie, mnie, mnie nie ujebie, jeżeli jesteś impostorem i wjechałeś aktualnie do jakiejś placówki, która jest bardzo ważna. Ale to jedynie dostałem instrukcję, to raczej nie będzie moja wina, nie? Ale to ma feel takiego stary, starodawnego tego. O, kolejne autko jedzie. Dość... Kurde, późno w nocy ludzie jeżdżą do pracy? Co jest z wami nie tak? Nie lepiej, kuźwa, wziąć ten czas na sen? Quiet night, but that's nice. Today just feels like it's going to be hell. Let me in? Okej, okay, to jest ciekawy koncept. Leonej, okej. Leonej, zatem zobaczymy, czy się tutaj znajdujesz, panie Leonej. Jest, Leonej, Lovi Woodhouse. Okej, then. Lovi Woodhouse. Wjeżdżaj, droga wolna, młódko. E, pod E klikam, zapominam, że to nie jest level e, le, la, left mouse click. No i koks. No i jedziemy. Często w ogóle ludzie gustują, jeżeli chodzi o horrorek w takich gierkach z P S, na styl P S A jeden. To jest dość ciekawe. Kurna, ciężko cokolwiek unauthorized personnel keep out. Ciężko cokolwiek tutaj odczytać. Siemson? Almost pull, uh, pulled a sick day, to, uh, but today is just too important to miss. Let me know when I can, when I can go in.
Good boy, dobra, zobaczymy, czy good boy znajduje się w naszych tych, w naszej liście. Where is the good boy? Good boy, George Phillips, okej. Good boy, wpuszczam cię, możesz wjeżdżać na spokojnie, znajdujesz się na liście, więc droga wolna, mam nadzieję, że nie spierdolisz tam nic. Jedź, jedź, spoko, spoko. A also propsy za tablicę rejestracyjną. Hmm. Strasznie cicho tej nocy, muszę przyznać. Nova Nexus. Ciekawe w ogóle, co to jest za miejsce. Private property. O, kolejna osoba. Who are you, my little friend? Night shift again? I hear that. I doubt tonight will be dragged too much. Not, uh, not for me at least. Uh, can I go in? Who the hell are you? X T dwa M dwa osiem. X T dwa M dwa osiem. Jest, Mario... Mario Vilches! Mam nadzieję, że jesteś pan z Teksasu, nie? Proszę wjeżdżać i nie robić afer, bo mnie wyleją z roboty. Hmm. No one is on the line. Okej, nic tutaj zrobić nie mogę. I see. Ciekawe, ciekawe. Śmieszne jest to, że to się samo zamyka. Z- powinno zostać otwarte. W ogóle jak ja tutaj mam siedzieć całą noc? Ja nawet nie, nigdzie nie mam krzesła, nigdzie żadnego czegoś, żeby sobie coś podgrzać. What the hell? Czy, albo może mam gdzieś budkę ochronną? O, telefon.
Error code zero five zero four seven seven.
zero pięć zero cztery siedem siedem?
Error code zero five zero four seven seven.
Już zapomniałem, co to był za numer. Error code? Czemu? To nie powinni się wasi pracownicy tym zająć, a nie dzwonić do strażnika nocnego? Halo, wymieniałem dzisiaj żarówkę. Siema, co tam? Jak tam? Rather uh, be at home playing <laughs> games, but I got called in for an emergency. Could you let me in? O, widzę, że gamer! Siema, A U B siedem U I. A U osiem siedem U I, okej. Czy jesteś na liście, moja, moja mordo gamerska? A U osiem siedem U I, A U osiem siedem U I, yy, A U osiem siedem U I, Ellen, Ellen Brown. O, czyli to jest pani gamer. Okej, przepraszam bardzo, proszę wjeżdżać, proszę wjeżdżać. Droga wolna oczywiście dla każdego pracownika tego budynku. Mówię tak i jestem bardzo miły, ponieważ chcę mieć podwyżkę od szefa. Bo gówno mi płaci dosłownie.
Zaci... O! Tego to ja wcześniej nie widziałem. The experiment is a rush. We are so close to finishing the experiment. We have had a few accidents. Someone called Natasha died last week. But it's all worth it, my, it in my opinion. What the fuck? Halo? Co to za stanie przed... Co to za obsy... Proszę stąd jechać, bo wezmę policję, albo cię potraktuję sp- sprayem pieprzowym, kuźwa. Wypierdalaj pan. Co to za kripowanie na ulicy, he? O tej porze? Kurde, straszysz pan pracowników. Dzień dobry, co tam? Another late night. Yeah, same mind letting me in? Okej, panie, kim pan jest? F pięć A cztery osiem. Ta osoba tam stojąca mi się kurna zbytnio nie podoba. F pięć. Zobaczmy, czy jest F pięć w tych miejscach. Albo jestem ślepy, albo nie widzę F pięć. A jest, Andreas Sta- Stavas. F pięć A cztery osiem, okej. Wjeżdżaj, panie. A ty co? Co obserwujesz, he? Lepszego zajęcia do roboty nie masz? Myślisz, że się ciebie boję? Niemiło tak stać przed, czy, przed czyjąś robotą i się patrzeć na, na budynek, kurna. Albo może, przepraszam, że, że krzyczę na pana, może pan czeka na swoich znajomych. To, to jest raczej... W sumie nie wiem, ale czy, czy on się ty zbliża? Nie, nie zbliża się. Wsiadł, usiadł, wsiadł i pojechał. I dobrze, chyba tak będzie lepiej, skoro stąd pojechał. Okej, do widzenia panu. Czy coś nowego się pojawiło na murkach? Raczej nie. Niestety, nie ma nic ciekawego, nie ma nic nowego. Czy ja usłyszałem, jak ktoś zapukał? Halo? O! If the director keeps running the, his goddamn test, we will never get opened. Classified. Co to jest S C P? What the fuck? When class with classified and classified, it only take a short amount of time to complete. What the fuck?
System failure. System failure. System failure. System failure. System failure.
Co jest, kurwa, co się dzieje? Nie podoba mi się to? Pamiętam ci, śmieciu. D cztery T dziewięć trzy. This is Nova Nexus H Q, right? Today is my first day and got a little lost and running late. Mind letting me in. D cztery, D cztery T dziewięć trzy. D cztery D cztery. Nie widzę, żebyś tutaj, mordo, był na liście, he? Próbujesz mnie, kurwa, oszukać? Sorry, ale nie widzę, żebyś był na liście, więc muszę cię stąd wyprosić. D cztery T dziewięć trzy. Wynocha. Kurna. Creepie jeden. Widziałem, jak tam stałeś. I próbujesz mnie oszukać, he? Kurwa, nie podoba mi się ten dźwięk. Pojechał, ale ten dźwięk. O kurwa, co jest, kurwa, nie tak z tym miejscem? What the hell? Chyba bym musiał zadzwonić do szefa, bo coś się coś odpierdala. What? R osiem O trzy jeden? What the fuck? Co jest, kurwa, grane? Finally, the experience has been improved. I'm so excited. I feel that Classified will really change this company and the world for the better. What the hell?
Emergency. Emergency. Lockdown system activated. Security weapons activated. Oxygen levels reducing. Your families will be informed of your death. Emergency. Emergency.
What the fuck is going on with this game? The director is running test. I'm going to shoot him if this goes on any longer. A, już, już cię wypuszczam, już cię wypuszczam, już idę, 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 spokojnie, spokojnie. Siema, siema, już otwieram, już otwieram, sorry, sorry, zaczytałem się na te kartki y, slenderowe całe. Wjeżdżaj, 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 jedź, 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 spokojnie. Jak było? Mam nadzieję, że się fajnie pracowało. E. E? Ktoś nie umie jeździć. Nie? Ktoś się rozpierdzielił, próbując zrobić stunty.